Dlaczego jesteśmy piękni? Bo jesteśmy różni. Bo jesteśmy inni. Gdybyśmy byli tacy sami, nie dalibyśmy ze sobą rady. To jest nasze piękno, jako ludzi. Rozpoczniemy dzisiaj od drugiego czytania, od listu świętego Pawła do Koryntian. Pan Bóg daje różne dary łaski każdemu człowiekowi. Daje nam różne rodzaje posługiwania. Daje nam różne działania. Niektórzy z nas są bądź byli nauczycielami, lekarzami, opiekunami w D P S-ie, prawnikami, przedsiębiorcami. Pracowali w korporacji, w jakimś zakładzie. Niektórzy z nas mogli być nauczycielami, gdybyśmy poukładali koło siebie tych nauczycieli, każdy miał inne działania. Każdy inaczej uczył. Bardziej surowy, mniej surowy. Wszystko to sprawia w nas ten sam Bóg. To jest nasze piękno, jako ludzi. Dlaczego taka różnorodność jest pośród nas? Bo to wszystko jest dla wspólnego dobra. To, że masz takie dary łaski, to, że wykonujesz bądź wykonywałeś taki, a nie inny zawód, to, że tak działasz, tak się zachowujesz, nie jest tylko dla ciebie, nie jest tylko dla twojej rodziny, ale dla wspólnego dobra, dla nas wszystkich. Żeby ktoś mógł powiedzieć, tam mieszka dobry człowiek. Tam jak się zajdzie do tego domu, to on zawsze pomoże. Nieważne, kto zapuka. Dla wspólnego dobra. Mam takich znajomych, to jest małżeństwo aktorów. Ona jest aktorką teatralną, on jest aktorem filmowym. I kiedyś tutaj byli w zeszłym roku w Legnickim Polu. Ona kiedyś pracowała w teatrze takim, gdzie musiała brać udział w różnych sztukach, grać, ponieważ tam była na etacie, które niekoniecznie tak wewnętrznie do niej przemawiały. W sensie ona miała taki dylemat, kiedy weszła tutaj i była zachwycona po prostu tą bazyliką, tymi freskami, to jak wygląda ten nasz kościół. I mówi, szkoda, że tak nie wygląda współczesna sztuka. Mówi, jak ktoś teraz przychodzi do teatru, to jedni mogą czuć się urażeni, a drudzy będą się śmiali. Jedni będą zachwyceni, drudzy obrzydzeni. Ja mówi, a jak ktoś wejdzie tutaj, czy jest wierzący, czy niewierzący, będzie zachwycony. I mówi, i to jest sztuka.
Dla wspólnego dobra. To, jak żyjemy, jakimi jesteśmy ludźmi, jak rozwijamy w sobie te łaski, które daje nam Pan Bóg, jest po to, żeby każdy człowiek mógł się nami zachwycić. Bo my jesteśmy taką sztuką Pana Boga. Pan Bóg chce być z nas dumny. I o tym dzisiaj bardzo mocno pisał Izajasz. Izajasz mówi, że Pan Bóg nie umilknie, nie spocznie, dopóki człowiek nie zabłyśnie jak zorza, dopóki nie zapłonie jak pochodnia. Po to, żeby wszyscy ludzie zobaczyli, jak ja tego człowieka stworzyłem, jaki ty jesteś. Ja nie umilknę, nie spocznę. Bo po pierwsze to my musimy zobaczyć, jakie w nas jest piękno, ale też dostrzec to piękno w drugim człowieku. Pan Bóg mówi, ja wezmę ciebie jak koronę w swoje ręce. Ja wezmę cię jak królewski diadem. I ostatnie zdanie z dzisiejszego pierwszego czytania. Bóg twój tobą się rozraduje, jak wszyscy zobaczą, jak jesteś piękny. W jaki sposób to zrobić? W jaki sposób to odkryć? Zobaczyć, czy Pan Bóg działa jakieś cuda w naszym życiu, czy nie działa? Słuchajcie, popatrzcie na dzisiejszą Ewangelię. Jaki to cud dzisiaj zrobił Pan Jezus? Wskrzesił zmarłego? Sprawił, że ktoś, kto nie chodził, zaczął chodzić? Pierwszy cud, jaki jest w Ewangelii, to dla upitych ludzi rozmnożył wino. Cud czy nietakt Pana Jezusa? Zobaczcie, Maryja dostrzega, nie mają już wina, zauważa jakiś brak i podkreśla do nich, zróbcie wszystko, wszystko, co wam powie. I to są słowa skierowane też do nas. Zróbcie wszystko, co Jezus wam powie. Jezus mówi, weźcie te stągwie, napełnijcie wodą. Napełniają. Zanieście staroście, zanoszą. Przecież to, co oni mieli zrobić, po ludzku było głupie. Po ludzku było niezrozumiałe. Bo po pierwsze te stągwie, one nie było do tego przeznaczone. Te stągwie, jak dzisiaj zaznacza święty Jan, były przeznaczone do żydowskich oczyszczeń. Czyli jak ktoś przychodził z dworu na salę, no to chcąc umyć nogi albo ręce, posługiwał się tymi stągwiami. One nie były przeznaczone na wodę taką do picia, tym bardziej na wino.
A jednak to robią. Jezus nie powiedział, na ile mają napełnić te stągwie. A oni napełniają je po brzegi. Czyli to jest tak, że te stągwie to są jakieś takie rzeczy, które my na co dzień możemy lekceważyć, które my możemy stwierdzić, one się do tego nie nadają. Ja nie będę to z tym robić, nie wiem, z jakimś swoim talentem, swoją możliwością. Nie, to się do tego nie nadaje. A Pan Jezus mówi, bierz te stągwie. Napełnij wodą, czyli zrób to, co możesz zrobić. Napełniaj je tak, jak potrafisz. A ty, ci słudzy dzisiaj nam pokazują, że warto zrobić wszystko. Maksymalnie jak możemy, napełnić je po brzegi. Nie tylko do połowy, ale po brzegi. I wtedy Pan Bóg jest w stanie z czegoś zwykłego zrobić coś niezwykłego. Ze zwykłej wody stworzyć wino. I to są te różnego rodzaju łaski, które Pan Bóg nam daje. To są te cuda, które On czyni w naszym życiu każdego dnia. A jak On te cuda czyni? Wczoraj sobie poszukałem w internecie, ile tego wina Pan Jezus im dał. Dwie, trzy miary, tak to określa święty Jan. Dwie miary tych stągwi to było siedemdziesiąt dziewięć litrów. Trzy miary to sto osiemnaście litrów. A stągwi było sześć. Czyli najmniej dał im czterysta siedemdziesiąt trzy litry, a najwięcej siedemset dziewięć litrów. Przekładając na nasze, czyli na butelki, to Pan Jezus dał im sześćset trzydzieści butelek wina albo dziewięćset czterdzieści pięć butelek wina. Bo Pan Bóg nigdy nie daje mało. Jeżeli Pan Bóg daje, to nie na dzisiaj, tylko na lata. Nie dla ciebie, tylko dla wspólnego dobra. Żeby każdy mógł podejść do ciebie i z tego czerpać. Z twojego piękna. Bo pięknem można się zarazić.